Wiersz, w którym autor grzecznie, ale stanowczo uprasza liczne zastępy bliźnich, aby go w dupę pocałowali.
A psztyfikanci grubej Berty i katowickie węglokopy, i borysławskie naftowierty, i lodzermensze bycze chłopy, warszawskie bubki żygolaki z szajką wytwornych pint na kupę, rębajły, franty, zabijaki, całujcie mnie wszyscy w dupę.
Izraeliccy doktorkowie, Wiednia żydowskiej Mekki flance, co w Bochni, Stryju i Krakowie szerzycie kulturalną Francę, którzy chlipiecie znaje fraje swą intelektualną zupę. Mądrale, oczytane faje, całujcie mnie wszyscy w dupę.
Pan Wu ma na koncie tyleż sukcesów, co porażek. Wiceprezydent miasta nie chowa głowy w piasek.
你们还可以注意一个 很重要的现象，
To charakterystyczny widok. W chińskich miastach, w parkach siedzą tylko starsi ludzie.
你 看在中国，你能够看到
Młodych nie widać.
很休闲的都 是老
Wszyscy młodzi pracują, zarabiają na życie.
人，是吧？没有多少年轻人 在做生活。
Dzięki temu nasza gospodarka tak dynamicznie się rozwija.
这就是中国人，每个人都在干活，每个人都在挣钱，哎，所以说这个国家才能发展那么快，是一种需要。你要取得那份工资，你就需要去工作；你 要取得那 份社会保险，你就要去努力的工作。
W Chinach, jeśli ktoś chce zarobić na życie, musi pracować. Jeśli chce mieć ubezpieczenie, musi na nie zapracować.
这是要制度来 使得每一个人都努力工作。
W Europie, na przykład we Francji, państwo jest zbyt opiekuńcze.
法 国的问题就是说你那个什么那个制度上，你那个社 会 福利 不高，不工作 和工作没有太大的区别，所以说就大多数人选择不工作。
Dostajecie pieniądze bez względu na to, czy pracujecie, czy nie. Stąd tylu tam nierobów. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, w 2015 roku wzrost gospodarczy w Chongqing będzie nadal wynosił 10%.
I ty fortuny, synu gówniarzu uperfumowany, co splendor oraz spin Londynu nosisz na gębie zakazanej. I ty, co mieszkasz dziś w pałacu, a srać chodziłeś pod chałupę, ty, wypasiony na ikacu, całujcie mnie wszyscy w dupę!